30 kilometrów od startu zaczęło mi się tak potwornie chcieć sikać, że nie mogłem wytrzymać, nie mogłem się skoncentrować. Xavier <laughs> mówi, trudno, musisz sikać do spodni. Ja mówię, no, nie dam rady, choć jak próbowałem, 70 kilometrów próbowałem, bo to jest wiadomo, że wiele zawodników ma z tym problem i sikają normalnie, później biorą te rzeczy i jest spokój, ale no, psychika po prostu mi nie pozwoliła.
Prawdziwi mężczyźni.
W końcu dojechaliśmy do CP i mówię, Xavier, nie no, choćby co, no to muszę stanąć, bo nie dam rady, bo nie dam rady się skoncentrować w ogóle, koncentruję się zupełnie na czymś innym. No i musiałem wyjść się normalnie wysikać i tyle, ale później jak dojechałem do mety i byliśmy na biwaku, to się okazało, że może 5-6% zawodników samochodu miało ten sam problem i też stawali. Akurat tam nie było tak ciepło, więc taka normalna temperatura, wręcz tam było około 6-7 stopni, tylko w samochodzie zawsze jest cieplej ze względu, że się grzeje silnik i wszystko, ale tam nie było, no i nie szło wypocić, więc trzeba było wysikać. Ja akurat przygotowywałem się do tego, bo miałem namiot tlenowy, miesiąc używałem to i jeszcze wdychałem przez maskę ten tlen, czyli znaczy tlen, no, to jest taka maszyna, która powoduje, że tak jakbyś był na tej wysokości, jest dużo mniej tego tlenu i wdychasz, przyzwyczajasz się do tego, uodparniasz organizm. Niestety mi nie pomogło. Później rozmawiałem z lekarzem z rajdu, który stwierdził, że mówi, to nie każdemu pomaga. Są takie organizmy, które nie potrzebują niczego, a są tacy, którzy po prostu za chwilę się do tego nie przyzwyczają i zawsze będzie z tym problem. Więc no, ja po tym odcinku no, byłem tak wyczerpany. Oczywiście znów medykamenty, które gdzieś tam pomogły, ale też cały wieczór gdzieś koło 4 godzin siedziałem pod butlą tlenową i wdychałem. Na drugi dzień już nie było takiego problemu, jeśli chodzi o sam ból głowy, ale był problem później, jak żeśmy stanęli, z tym, że błędnik mi trochę szalał. Czyli czułem się tak trochę, jakby świat cały wirował i to też było niebezpieczne. Na szczęście gdzieś tam...
Jak pijany kierowca.
No. <laughs> Na szczęście gdzieś tam jakaś miejscowa karetka, bo to też tak wyglądało jak miejscowe. Mieli butlę tlenową, więc dali mi trochę tlenu i się lepiej poczułem. Wszystkim tym, którzy chcą brać udział w różnego typu sportach zawodowo, musicie się bardzo temu poświęcić, musicie być wytrwali, skoncentrowali w 100% na tym, co robicie i dążyć do celu. A myślę, że jeśli wierzysz w to głęboko, cel możesz osiągnąć. Dzięki, Adam. Dzięki.